Bóbr. Bóbr, będący mistrzem inżynierii środowiskowej, manifestuje swoje wyrafinowane zdolności konstrukcyjne przez budowę tam, które odgrywają zasadniczą rolę w modulowaniu ekosystemów słodkowodnych. Jego inicjatywy inżynieryjne prowadzące do tworzenia nowych zbiorników wodnych demonstrują nie tylko adaptacyjność tego gatunku, ale także ich nieoceniony wpływ na lokalną różnorodność biologiczną. Bóbr jako gatunek pełni strategiczną funkcję w utrzymywaniu i odbudowie ekosystemów wodnych, co ma kluczowe znaczenie dla ochrony zasobów wodnych i zapewnienia bioróżnorodności. Inteligencja bobrów, manifestująca się w ich sposobie budowania i utrzymywania struktur wodnych, świadczy o ich wyjątkowej roli w ekosystemach, gdzie pełnią one funkcje podobne do inżynierów krajobrazu. Zachowania społeczne i struktury hierarchiczne wśród bobrów, ich metody komunikacji oraz złożone interakcje społeczne podkreślają ich zaawansowane zdolności poznawcze i adaptacyjne.